Pomidorów z pana działki to naprawdę mua, cud miód. E, ja też często e, powiem panu, że ja też często e, spotykając się z moimi klientami właśnie e, mm, jestem częstowany takimi różnymi pysznościami e, z, z tychże m, produktów działkowych, prawda?
Aha, bo jakby był za bardzo tłusty, to wiadro się zużywa. Na przykład groszek jeden.
O niebo lepsze niż te śmierdzące, e, nie wiem, skwaszone, skwaszone boby z Carrefoura.
Tryska.
Naprawdę polecam, polecam ogrodnictwo działkowe. E, dobrze, wróćmy do tematu żółtych wiader. Otóż e, firma Efekt e, poleca bardzo żółte wiadra, właśnie z przyczyny, że można do niego wrzucić popiół, e, gdzie można e, go ostudzić, prawda, wodą na przykład z węża. E, następnie e, tenże popiół świetnie, świetnie urzeźnia, nadaje się na kompostownik, gdzie on tak przerobi, gdzie, gdzie później nabierze tego, e, ty, tych właściwości odżywczych, gdzie później rośliny.
No tak, ale co z tym brudnym, żółtym wiadrem?
I właśnie to jest najlepsze, że to żółte wiadro ma świetną wydajność cieplną, jest tak dużo kaloryczne, że ognisko, znaczy na przykład taki, prawda, kominek, jak się wrzuci takie wiadro żółte, to, to po prostu w ułamku sekundy nagrzewamy cały piec i później możemy cieszyć się ciepłą nocą e, przez, przez, nie wiem, tydzień, dwa. E, to jest niesamowite. To są specjalne takie technologie e, z, z pokomunistycznej Rosji, e, gdzie opracowano właśnie e, tam, tam wtedy te żółte wiadra akurat były e, trochę inne przeznaczone, bardziej, przeznaczenie bardziej wojskowe, tam e, się myło podłogi, tak w nich i tak dalej.
Produkcji żółtych wiader. Żółte wiadro.
Natomiast te wszystkie dobrodziejstwa e, tych, tych technologii e, zostały, zostały przekazane tutaj na cele działkowe, prawda? I jak widać, to, to procentuje naprawdę. Mamy ciepło w domu, mamy, prawda, kompostownik, tak, mamy e, porządek po grillu, wszystko, wszystko jak należy.
Prze- A jeszcze mam pytanie. Czy firma Efekt poleca coś specjalnego do palenia w kominku?
Do palenia.
Oprócz drewna?
Zanim panu odpowiem, e, skupmy się. Juice, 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 juice.
Juice. Juice.
W porządku. E, co firma Efekt poleca do palenia e, w kominku? E, no tak, em, powiedzmy sobie szczerze, że węgiel z Biedronki jest tani.
Mm.
Można go e, eksportować do Niemiec. Natomiast jeżeli chodzi o kominek, no nie jest on najlepszym paliwem. E, e, wiele, wiele e, tutaj e, Czasu e, spędziliśmy na analizowaniu rynku, jeżeli chodzi o, o paliwa e, kominkowe e, i stwierdziliśmy, że e, najlepszym, jednym z najlepszych e, są takie roczne, roczne gazety, takie e, babskie a propos e, pani domu, e, twój styl. One naprawdę dobrze się palą, ale już przy rozpalonym.
Ale rok czy rok do pół roku, jak to jest z tymi gazetami?
Mm, generalnie tak rok, mogą, mogą być nawet do dwóch. E, co więcej, bardzo dobrze sprawdzają się prace byłych studentów, e, tak e, jeżeli chodzi szczególnie o rysunek techniczny. E, e, I tutaj generalnie warto, jak te, te prace już poleżą, tak, e, tak najlepsze to roczniki dziewięć pięć, dziewięć sześć, e, jeżeli chodzi o dzisiejszy okres.
Pan się zobaczcie.
E, one się bardzo dobrze sprawdzają. E, no tak, tak, no mniej, mniej, mniej więcej, tak, tak, tak właśnie można mówić, piętnastoletnie, no.
Czy takie piętnastoletnie?
E, I ważne, co ważne, one muszą być ocenione. Muszą być ocenione przez pracownika e, jakiejś uczelni, gdyż, gdyż wiadomo, to, to zwiększa kaloryczność tych, e, tych prac. E, I wtedy w ogóle, e, prawda, no milej się siedzi, prawda, przy kominku z rodziną, jak, jak są.
Przepraszam bardzo, ale w ramach tutaj działkowych chciałem przeznaczyć dla pana ten kapelusz jaki taki, jako taki symboliczny klucz na działkę.
Naprawdę? No bardzo dziękuję, naprawdę, ten kapelusz. O, teraz naprawdę się czuję jak prawdziwy doradca działkowy. E, tak jak już wracając e, do, do, do og- e, tych paliw o, o, ogniskowych. E, mm, tutaj co by jeszcze powiedzieć? Aha, przy rozpalaniu ognisk. Ogólnie e, my proponujemy dwa sposoby. Wiadomo, tego jest dużo na rynku, jakieś takie po, podpałki grillowe, e, czy, czy, czy jakieś takie e, w takich pojemnikach, jakieś takie tanie, takie oliwy jakieś, to w ogóle się nie sprawdza tak naprawdę.
Puszczaj.
E, my mamy takie dwa systemy. Jednym systemem to jest e, jakiś, e, wiadomo, każdy ma jakieś takie e, zapasy sprzed, sprzed iluś tam lat, jakichś tych dezodorantów czy co. To świetnie się sprawdza, sprawdza do, do rozpalenia kominka. E, naprawdę zapalniczka i taki spray e, naprawdę świetnie później potrawy do, bardzo dobrze smakują i się szybko rozpala, nie potrzeba tutaj. E, I drugim takim bardzo fajnym sposobem jest e, właśnie jak pan powiedział, wentylator.
Wentyla.
Ten wentylator mm, generalnie jak jest tak na dwieście dwadzieścia, wtedy nie używa się żadnych e, takich dodatkowych urządzeń zbijających napięcie.
Oczywiście musi w chuj zapierdalać.
E, tak, tak, musi e, bardzo szybko pracować, e, gdyż wtedy e, przy, przy rozpalaniu się tworzy tak zwane sprzężenie zwrotne, e, czyli e, ten gorące, e, gorące odłamki węgla e, jakby e, o, obkrążają go i znowu wpadają w ten, ten wir, także jest podwójna dopałka. E, to, to ostatnio właśnie naukowcy odkryli e, takie, takie zjawisko i, i ono się bardzo dobrze sprawdza, e, prawda, w, w sytuacjach działkowych, kiedy naprawdę e, potrzeba szybko rozpalić e, dobre ognisko, żeby szybko, prawda, usmażyć sobie jakieś e, dobre mięsko e, i przyprawione.
Właśnie, ale jeszcze bardzo ważne pytanie, bo ja na dachu mam płyty eternitowe i mój sąsiad po prostu nie daje mi żyć. W dzień i w nocy przychodzi i pyta się, co z tymi płytami.
Tak. E, no tutaj również, prawda, jeżeli chodzi o płyty, to jest ciężka sprawa. E, one były kiedyś bardzo popularne. E, w dzisiejszych czasach już się odchodzi o, od płyt e, eternitowych. E, o, ostatnio chyba, co, co słyszałem o, o, o korzystaniu, to był Eldo, który nagrał płytę Eternia. E, to jest taki e, chyba ostatni taki produkt eternitowy. E, w związku z czym e, tutaj jest dosyć właśnie duży problem, bo one są rakotwórcze, prawda? I jak później mamy te płyty i one tak, tak, tak są te rakotwórcze, to później w naszej kapuście jest pełno tych raków. I, i tego nie wiadomo, jak się pozbyć, tak? Różne, różne kombinacje, ale właśnie najlepiej e, e, usunąć te rakotwórcze płyty. No i co panu powiem? No jeżeli, prawda, chodzi o zamienniki, no to tak, no to mamy blachę falistą, prawda? Ona dobrze faluje. E, jeszcze trzeba, e, prawda, jak się ją zakłada, to dobrze puścić jakąś taką falującą muzykę, taki bounce. E, polecam tutaj, e, nie wiem, e, takich znanych światowych wykonawców, jak, jak, jak Sean Paul, jak e, e, Lil Jon, prawda? Ewentualnie można e, sięgnąć po polskich, prawda, producentów, e, na przykład Górala, gdzie on też e, potrafi przybansować e, sobie Góral, czy, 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 czy może e, Borixon, mają bardzo gorące Juice, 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 w porządku.
Ale możemy na chwilę zrobić przerwę? Juice, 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 juice.
E, no to, no to blacha falista, prawda, jest, e, jest, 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 jest takim rozwiązaniem. E, również, również falista, ale to już nie blacha. E, jest też takie specjalne mm, okładziny takie, e, one są taką e, mm, kompozyty smołowe, e, prawda?
A jaką pan poleca muzykę do układania tych kompozytów smołowych?
E, tak, tutaj, prawda, ten kompozyt już jest taki, e, on nadal jest falisty, natomiast już jest miękki, także muzyka już może być już taka e, bardziej, bardziej...
Miękki.
E,
Coś pod Boba Marleya.
E, tak, tak, to jest już taki bardziej miękki klimat, prawda? E, Bob Marley, bądź, bądź nie wiem, jakiś Gutek, Abrata, prawda? Przyjaramy sobie, to wtedy to się tak, tak miękko układa na tym dachu. E, em, co, co jeszcze? Aha, em, tu jest ważna sprawa, gdyż e, ostatnimi czasy, prawda, rozwój techniki, em, na działce oprócz wypoczynku em, też potrzeba jest e, kontaktu ze światem, prawda? E, I, e, i my